piątego kwietnia obchodzę urodziny. Co roku jestem w Wenecji, no bo tak już sobie <laughs> taką tradycję zorganizowałam. Natomiast teraz piątego kwietnia wypadło w niedzielę, no i siedziałam w domu i co? Rysowałam. Więc to jest taka nadzieja, bo zawsze, zawsze ten kwiecień to już jest wiosna, to już przychodzi do nas nowe życie. Wszystko się rodzi, wszystko jest fajne, wszystko zielone. Także radość w ludziach jakaś zaczyna funkcjonować. No i w tym roku chyba też tak było. Kwiecień był gorący, dlatego tu są takie fajne, ciepłe kolory. Jest napisane wiosna, życie, bankiet, miłość. Także taki akcent to był dla nas wszystkich bardzo ważny, że wylegliśmy na balkony gdzieś tam do parków, na, do ogrodu, jak ktoś ma dom. Także to było takie bardzo fajne. Później rzodkiewki. Witamy, witamy wiosnę. Także też jakby taki akcent pozytywny w tych moich pracach, no to właśnie jest ta wiosna, ta nadzieja. To jest taka, taka, ta wiosna do nas przyszła, żeby nam powiedzieć, że wszystko będzie dobrze, będziemy się cieszyć, radować i wszystko się poukłada i przyroda da nam szansę, żebyśmy byli znowu dla niej dobrzy.